Zamość, perła renesansu, miasto arkad, Padwa Północy. Zamość to też prężnie działający ośrodek sportu. W mieście działają liczne kluby sportowe różnych dyscyplin. Klub sportowy Agros Zamość skupia najlepszych zamojskich lekkoatletów, ale również zapaśników, łuczników, kolarzy, ciężarowców i zawodników sumo. Tuż przy zamojskim Starym Mieście funkcjonuje klub tenisowy Return. W Zamościu prężnie działa międzyszkolny klub sportowy Padwa Zamość, skupiając najlepszych szczypiornistów. Do dwa tysiące dziesiątego roku w rozgrywkach Ligi Piłki Nożnej udział brał założony w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku klub sportowy Hetman Zamość. Inną drużyną w tej dyscyplinie sportu jest autonomiczna młodzieżowa sekcja piłki nożnej Hetman Zamość, wywodząca się spośród zespołów młodzieżowych. W sezonie dwa tysiące jedenaście dwa tysiące dwanaście A M S P N Hetman Zamość wywalczył promocję do czwartej ligi. Miejscowe kluby innych dyscyplin to także autonomiczna sekcja bokserska klubu sportowego Hetman oraz kluby walk karate, Zamojski Klub Karate Tradycyjnego, Roztoczański Klub Karate Tradycyjnego, Zamojski Klub Karate Kyokushin. W Zamościu trenują też pierwszoligowi tenisiści stołowi w klubie A Z S P W S Z Travel Zamość. Wśród zespołów szkolnych i młodzieżowych popularne są między innymi U K S Duet, tenis ziemny, U K S Trzecie L O Zamość, siatkówka, U K S Kiko, badminton czy U K S Orka, pływanie. O zamojskim sporcie opowiedział nam Kazimierz Chrzanowski, dyrektor Wydziału Edukacji i Sportu Urzędu Miasta w Zamościu.
Zamojski sport od lat zajmuje drugie bądź trzecie miejsce we współzawodnictwie dzieci i młodzieży na szczeblu krajowym. Ostatnio od dwóch lat otrzymujemy tą pozycję drugą w kraju wśród miast w kategorii osiemdziesięciu tysięcy mieszkańców. Wyprzedziliśmy tutaj nawet miasta takie jak Sopot, które zawsze z nami rywalizowało. No, trzeba powiedzieć, że ta pozycja w sporcie odbywa się dzięki klubom sportowym, dzięki działaczom, którzy chcą to robić, a przede wszystkim dzięki temu, że nasza, nasze dzieci, nasza młodzież chce ten sport uprawiać. Wiadomo, że takim dominantem w sporcie i Który się cieszy największą popularnością, to jest piłka nożna, co w liczbach bezwzględnych nie zawsze jest prawdziwe, bo jeżeli chodzi o klub Agros, to ma znacznie więcej zawodników, jeżeli chodzi o inne sporty, czy nawet w trefl, który w ping-pongu, prawda, liczy się już na arenie europejskiej i światowej nawet, czy w lekkiej atletyce, bo wiadomo, że ostatnie mistrzostwa Euro wypromowały naszego mieszkańca, prawda, Przemka i tu się wszyscy cieszymy, że tak jest, ale mamy i Pawła, który będzie prawdopodobnie już na olimpiadzie w Londynie. Także są to osiągnięcia dosyć, dosyć duże. To jest po pierwsze. Po drugie, baza sportowa, którą mamy w mieście, sprzyja uprawianiu sportu.
A baza sportowa to przede wszystkim ośrodek sportu i rekreacji, gdzie znajduje się stadion z nową bieżnią, pełnowymiarowe boisko ze sztuczną murawą, boisko wielofunkcyjne, boiska treningowe, dwie hale sportowe, strzelnica dla łuczników, baza noclegowa oraz kryta pływalnia, a także lodowisko zimową porą. Przy zamojskich szkołach funkcjonują liczne obiekty sportowe, które stanowią doskonałe przygotowanie dla przyszłych sportowców.
Jeżeli chodzi o przyszłość sportu, przyszłość inwestycji, to można powiedzieć, że przy, ilość hal w mieście Zamościu jest już wystarczająca. Ilość boisk można powiedzieć też, tylko jeżeli chodzi o rozmieszczenie, to wymagają modernizacji boiska przy zespołach szkół numer dwa i gimnazjum numer dwa, czy przy, w tej chwili przy zespole szkół numer jeden, czyli gimnazjum numer jeden i siedem, ale to jest modernizacja boisk. Natomiast ekstra inwestycji na pewno już w Zamościu nie ma takich oczekiwań, myślę, społecznych. Jest problem remontu Osiru, jeżeli chodzi o bieżnię, o tartan, no ale to wiadomo, że musi być to kontrakt wiązany, żeby były środki zewnętrzne. Wnioski są złożone, no ministerstwo ma tam swoje wieloletnie prognozy i programy, tak jak to teraz w ustawie o finansach funkcjonuje, że musi być prognoza ta wieloletnia finansowa. To po pierwsze. No wymaga przeorientowania stara hala sportowa na Osirze, być może na kryte lodowisko. Jest to pomysł, myślę, dobry, nie wymagający wielu nakładów, no ale będzie to zależało od mieszkańców, czy że chcą mieć lodowisko w zimie kryte w październik, kwiecień, czy dalej na Rynku Wielkim, bo hit lodowiska na Rynku Wielkim w tej chwili to już nie jest, nie jest taka atrakcja. Myślę, że to, co robią nasi sąsiedzi Zrobili na Euro dwanaście chociażby we Lwowie, że lodowisko jest na którymś tam piętrze i dzieci wypoczywają, robi się zakupy, jest ta pełna infrastruktura. To myślę, że o to chodzi, bo przebieralnia w namiocie to dziś już nie jest atrakcja dla przeciętnego mieszkańca, który chce pojeździć na łyżwach, tym bardziej dla dzieci i młodzieży, która by przychodziła na lekcję wychowania fizycznego. Także myślę tutaj radni na wniosek prezydenta i tutaj administratorów O S I R-u się przychylą do tego, żeby tą halę adoptować na kryte lodowisko, to byłaby to krok kolejny do przodu w mieście Zamościu, że lodowisko mamy czynne od października do kwietnia z pełnym zapleczem socjalnym dla mieszkańców, bez wyburzania, bez wielkich nakładów i tak dalej, i tak dalej. A myślę, że administratorzy O S I R-u są na tyle sprawni, że są to w stanie zrobić.
Z działalnością zamojskich klubów związane są również zawody i imprezy sportowe organizowane w Zamościu. Jedną z większych jest Bieg Pokoju Pamięci Dzieci Zamojszczyzny, składający się z czterech etapów. Często odbywają się tu inne zawody lekkoatletyczne. Popularne są pokazy i imprezy związane ze sztukami walk, turnieje tenisowe oraz memoriał imienia Jerzego Suchodoła w boksie. Sportowcy wywodzący się z Zamościa bądź ćwiczący w Zamościu, zasługujący na wyróżnienie to Przemysław Tytoń. ósmego czerwca w meczu inauguracyjnym Euro dwa tysiące dwanaście przeciwko reprezentacji Grecji zmienił Macieja Rybusa po czerwonej kartce dla Wojciecha Szczęsnego. Bezpośrednio po wejściu na boisko w siedemdziesiątej pierwszej minucie obronił rzut karny, co było pierwszym takim przypadkiem w historii Mistrzostw Europy. Okrzyknięto go bohaterem meczu. Przemek pochodzi z Zamościa. Pierwsze kroki jako bramkarz stawiał w A M S P N Hetman Zamość. Paweł Fajdek, zawodnik klubu sportowego Agros Zamość, lekkoatleta specjalizujący się w rzucie młotem. Wielokrotny medalista Mistrzostw Polski. W dwa tysiące jedenastym roku zdobył Młodzieżowe Mistrzostwo Europy oraz Mistrzostwo Uniwersjady. Na Mistrzostwach Świata uplasował się na jedenastej pozycji. Paweł będzie reprezentował Polskę na letnich Igrzyskach Olimpijskich w Londynie. Szymon Kiecana, lekkoatleta, specjalizujący się w skoku wzwyż. W dwa tysiące jedenastym roku został mistrzem Polski młodzieżowców. W roku bieżącym zdobył złoto na seniorskich mistrzostwach kraju.